Z tej strony Jajuluka O kurde, muszę to przeczytać Gdzie jest odcinek z hmm, Happy Hop. To Ten odcinek jest sponsorowany Moją przyjaciółką No, jakby sponsorowany Moją przyjaciółką hmm, Heligaming Zapraszam na jej kanał Nagrała ona ze na mną odcinek I jest moją przyjaciółką w realu Więc hmm, ja też postanowiłam nagrać odcinek z Home. I ogólnie pokażę Wam... Chodzi w tej grze... No zaraz wytłumaczę o co mi chodzi. I tutaj ogólnie można y, mieć różne postacie. Ja mam taką żabkę. Czy taka chmurka. Nie, ona nie dobra, ona jest. Hmm. Tutaj mamy takiego czy alpacorn robota, jakiegoś takiego <noise> Tu jakiś taki, tutaj jakieś smoki Tu jakiś hamster Tu mamy jakiegoś pikachu Tu jakiś piksel Jakiś taki polar bear A nie, on jest odkłoniony, nie wiem Jakiś tak owieczka, tiger, jakiś I tutaj mnóstwo tych kotów e, Ja po prostu mam ich całą masę no i to tyle. Moim ulubionym ogólnie jest właśnie ten lamorożec, bardzo lubię nim grać i tutaj w tej grze chodzi o to, że po prostu sobie skaczemy po tych takich płotkach, tych chodniczkach i musimy nie możemy stawać na tych chmurki, ponieważ spadniemy. I tutaj mamy też takie różne przeszkody. Na przykład tutaj ciągle tam tak miga, a tutaj się zawala i musimy szybko przez to przebiec. I moim rekordem w tej grze jest 338. Yy, moja przyjaciółka Ida ma większy. Yy, chyba chyba nie pamiętam, ale chyba ma większy, bo ona grała w tą grę yy, po prostu dłużej niż ja. Ja ją po prostu pobrałam od niej oj, I poczekajcie, bo muszę na przerwę Muszę iść do łazienki To ja się wróciłam I to co... I w ogóle to jak robiłam przerwę to powiedziałam, że idę do łazienki To, to, ale... to było dziwne, no nie wiem po co to powiedziała O tak jak mówiłam, te zawalające się są trudne o oh, tak. no. I tutaj ogólnie mam nic takiego creepy, i one się ładuje co 5 godzin i kilka minut i dostajemy za to gwiazdki, a kiedy uzbieramy no. ten to gwiazdek to możemy kupić nowego tego, takiego, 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 takiego tą taką, taką to Ło, postać. Nie wiem co to było, nie wiem takie, chyba odblokowałam tą pinietę, bo, tę piniatę, bo ona ma znaczek, ale nie wiem, nigdy, ta, nigdy takiego czegoś nie miałam, więc spadłam. Pępienia, tak? No to wejdźmy sobie w to. I Dobra. O, mało. Kiedyś mi się trafiło 120, I mamy 155. I mamy nowego mimo. Mam. Wybieram filetowe. O, super pixel. A ja przecież już mam. Przecież <laughs> już mam go. Matka, jakie to jest głupstwo. No za przeproszeniem. Nie wiem, nie wiem, czemu go odblokowałam po raz drugi, ale ja chyba go miałam już. Już w swojej kolekcji chyba go już miałam. Nie wiem. Może są dwa? A może to jest jakieś ulepszenie tej samej postaci? Nie wiem, o co w tym chodzi. I ogólnie, dlaczego tak? Trochę szeptam. Tylko, że po prostu mm, tak jakby, no, y, jestem w domu babcia i nie chcę, żeby słyszała, że mówię sama do siebie, że, nie wiem, że na przykład y, biorę i się... Nieważne, bo plączy mi się język po prostu, ale jest u mnie babcia i nie chcę, żeby, żeby słyszała, że mówię sama do siebie, tylko też mówię trochę ciszej i dlatego to może sprawiać na filmiku, że będą, będą małe problemy z, głosno, z, głośno, z głośnością, dlatego że będę mówiła, będziecie mieli po prostu na full głośnik, a nadal nie będziecie zmieniać słyszeć. więc tak właśnie no. może być. I czy to się nagrywa? No pewnie, że się nagrywam. Tekst z od mojej kuzynki. <gry> A w ogóle zapraszam też na kanał y, mojej przyjaciółki Heli Momio. I tam wyskoczy Heli Game. To jest właśnie jej kanał. I zapraszam na kanał mojej kuzynki, która ma y, taki jakby chłopski kanał, ponieważ ona ma chłopskie konto na Transformers, bo... Jakby nie umiała sobie założyć i nie wiedziała jak to zakłada się. I tworzę sobie chłopskie konto. tylko pozdrawiam. I po prostu. I ona, jej kanał nazywa się Piotr889. Nagrywa ona tam filmiki różne. No i ona ma tam filmik ze mną. I ten filmik polecam bardzo obejrzeć, bo tam jest przyspieszony głos. I moja. Ta nagrywa Camtasia Studio 8 I to jest bardzo dobry program do nagrywania Więc polecam ten jej kanał I tam jest filmik ze mną Mieliśmy tam przyspieszone głosy, żeby nie było I ten filmik nazywa się Transformers z żelkiem Na moim kanale też było kiedyś Transformers Ale to 9 miesięcy temu I na pewno kiedyś jak pobiorę sobie jakiś, jakiś program Do nagrywania na komputer to też będę nagrywała filmiki na komputerze, tylko że z notatnikiem, ponieważ nie mam mikrofonu takiego do nagra na filmików, nie mam mikrofonu, dlatego będę musiała nagrywać z notatnikiem. No i za to Was przepraszam. Ale kiedyś jak, jak kupię sobie, po prostu jak kupię na pewno na komunie sobie kupię laptopa to wtedy będę na pewno nagrywać też w Studio, ponieważ no każdy chyba wie, że laptopy nowe i laptopy o dobrej jakości yy, po prostu mają więcej pamięci i tego typu rzeczy. I nagrywam już 7 minut, więc chyba będę już powoli kończyła ten odcinek. Zagramy jeszcze jedną rundkę. I w ogóle wydaje mi się, że ten odcinek będzie nudny, ponieważ ja, ja zamiast grać interesować się grą, to tylko sobie pykam tymi palcami i do Was cały czas mówię. Więc trochę takie dziwne będzie ten, ten filmik. No ale dobra, nieważne. Na moim kanale. Na, moje, na moim kanale ta gra chyba nie pojawi się już więcej. No chyba, że będzie dużo odsłon i będą prośby w komentarzach. Żeby tej gry było więcej, ponieważ mm, jak gra w tą grę, to mogę wam więcej powiedzieć o sobie. Mogę po prostu bardziej rozwinąć mój kanał. Po prostu poprzez różne informacje. Kiedy pojawią się odcinki. Odcinki myślę. Okej, okay, moja mama weszła do pokoju, więc ja już będę kończyła ten odcinek. I do zobaczenia w następnych.